Witam. Dziś chciałem zaprezentować troszkę gołębi z czerwonych lisów braci Janssen, które to onegdaj kupiłem od Gerda van Houtena z Holandii. Jest to jego skarb rodzinny, który hodował od osiemdziesiątego czwartego roku, a wcześniej zakupili od Kuipera, który miał oryginalne gołębie Janssen. Czyli chodzi o czyściutką linię gołębi Janssen, które przez generacje są hodowane. Jeśli ktoś ogląda moje filmiki, dobrze wie, jakim fachowcem jest Gert van Houten, a u mnie ma tak zwany genofont, czyli źródło genów tej czystej linii Janssen. Tam sztuka hodowlana polega na tym, by wewnątrz jednej rodziny z linii Bange sześćdziesiąt cztery z młodszą linią Merckxa kojarzyć te gołębie i oczywiście lotować. Również to ja robię. Te najlepsze gołębie przelotowane wędrują do gołębnika rozpłodowego. Tutaj będę w tych celkach je prezentować. Natomiast jeśli chodzi o rodowody, cała plejada najlepszych gołębi, które są w mojej hodowli, przy czym ja już daję tylko pro forma jeden rodowód bazowych gołębi, natomiast już szczegółowo tego nie dostarczam, ponieważ jest to zbyt drogie, a sprzedaję tanio, więc skarb ma swoją cenę. A więc spójrzmy po kolei, co ja tu przygotowałem w ofercie tych czerwonych lisów i płowych, jak one się prezentują i będzie można je sobie kupić w przystępnej cenie siedemset złotych sztuka, przy czym odbiór osobisty z uwagi na brak wysyłek. No, a więc pierwszy czerwoniec. No. A więc ty możesz sobie tutaj śmiało stanąć, później ciebie z bliska obejrzymy. Zrobię to dosyć szybko, żeby nie zabierać czasu. Dzisiaj młode już ostro latają. Jak widać, te ułożenie jedno piórko, czyli muskulatura. Muskulatura to jest podstawa. W tym wypadku jest to samiczka, a więc ona sobie pójdzie tutaj. Dobrze. Następny gołąbek, którego proponuję, Do tej kolekcji to jest gołąbek płowy, czyli ta linia od czasu do czasu również wydaje gołębie płowe, czyli czerwony lis, ale tym razem płowy. A więc ty możesz sobie tu na samą górę iść i zobaczymy kolejnego gołąbka z czerwonych lisów. Lisy, bo anglojęzycznie to brzmi fox, czyli lis, określają to również jako wos. Natomiast u mnie nazwa własna to jest lis, czyli po polsku nazywam gołębie. One są tak doskonałe, że ja nie potrzebuję się przybierać w cudze piórka. I to jest również samiczka, więc sobie pójdzie tutaj. I teraz spójrzmy jeszcze coś interesującego. A to kolejny czerwony lis. One są wykapane jeden w jeden. To jest źródło genów braci Janssen. Ja dodam, że w Holandii te gołębie już nielicznie gdzieś przebywają, ponieważ zostały wyprzedane do Tajwanu i do Chin, a dzisiaj już nie ma za bardzo skąd je zdobyć. A więc tutaj mamy samczyka, niech on sobie tutaj na górę pójdzie i jeszcze jednego, a tymczasem płową samiczkę. <laughs> W tamtym roku taką płową samiczkę kupiła sobie żona pana Piotra jako prezent dla mężusia. Ale tutaj już mamy nowy rok i nowa samisia, a więc spójrzcie, <laughs> spójrzcie, jak ten ogonek wygląda. No, cudo nad cudami. No, piórka tylko tak pokazuję, ponieważ te właściwe skrzydło dopiero jest u gołębia rocznego po wypierzeniu. A więc tutaj pójdzie samisia, a więc tak pobieżnie patrząc, to tu mamy trzy parki, czyli idealnie. Cena siedemset złotych sztuka, odbiór osobisty. A więc zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku, by cieszyć się hodowlą gołębi pocztowych, by mocno lotować i mieć źródło prawdziwych gołębi. Gołębi, na których bazują praktycznie wszystkie hodowle, czyli bracia Janssen to są hodowcy wszechczasów. W każdej praktycznie hodowli znajdują się gołębie Janssen, dlatego warto dokupić oryginały, by na nowo wzmocnić i pobudzić ten szczep. Dotyczy to zarówno hodowców początkujących, jak i doświadczonych starych weteranów. Zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.